Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Czy zdajecie sobie Państwo sprawę, że żyjemy w kraju rządzonym przez ludzi, którzy jednocześnie uważają, że to jest człowiek? I w związku z tym, że to jest człowiek, to należy mu się bezwzględne prawo do życia, ale jednocześnie ci młodzi mężczyźni na komisji poborowej ewidentnie już ludźmi nie są. Dlaczego? Ano bo im już się to bezwzględne prawo do życia odbiera na mocy tak zwanej ustawy o obronie ojczyzny. Czy to nie jest chore i porąbane? Jak to jest, że zarodek po zostaniu płodem, noworodkiem, dzieckiem, a następnie osiągnięciem wieku pełnolotno-, pełnoletności według rządzących Polską polityków jakby przestawał być człowiekiem i stawał się mięsem armatnim, który już musi spełniać zaszczytny obowiązek, z którego to jednak politycy sami się zwolnili. Co sugeruje, że jednak nie uważają ginięcia za zaszczytny obowiązek, bo gdyby uważali, że to zaszczyt, to na pewno by się sami na pierwszą linię frontu wysłali, a nie na mocy ustawy o obronie ojczyzny z tego chwalebnego zaszczytu, jak sami to mówią, zwolnili. Ale drodzy Państwo, zacznijmy od początku. Jednym z ludzi, którzy jednocześnie uważa, że zapłodniona komórka jajowa to już jest człowiek, ale i w związku z tym ma bezwzględne prawo do życia, ale osiemnastoletni chłopiec już tego bezwzględnego prawa do życia nie posiada i może być przymusowo wcielony do armii, jest pan prezydent Andrzej Duda. I zaraz sobie o panu prezydencie będziemy dalej mówić, ale najpierw powiedzmy, że lewica, czyli przeciwna strona politycznej barykady, też ma tutaj objawy bardzo daleko idącej schizofrenii czy innej choroby psychicznej polegającej na paranoi i też na przykład uważa, że moje ciało mój wybór, ale nie jeśli chodzi o wybór, czy ginąć lub nie ginąć w okopach, w smrodzie ekskrementów i rozkładających się zwłok. Ale o lewicy i o ich bardzo dziwnych przypadłościach psychicznych, może nawet psychiatrycznych, będzie oddzielny vlog. W dzisiejszym vlogu będziemy sobie mówić o obrońcach życia, którzy jednocześnie wyraźnie tego życia chyba nie szanują na tyle, żeby dążyć do pokoju, a wręcz mam czasem wrażenie, że dążą do wojny. Pan prezydent Andrzej Duda zapowiedział, że nie podpisze, czyli potocznie rzecz ujmując zawetuje ustawę o tabletce dzień po, gdyż zdaniem pana prezydenta zapłodniona komórka jajowa to człowiek i ma bezwzględne prawo do życia. I nie, to nie jest tak, że ja się z panem prezydentem w tej kwestii nie zgadzam. Nie rozumiem tylko, dlaczego pan prezydent Andrzej Duda jednocześnie podpisał ustawę o obronie ojczyzny. Ustawę, która już to bezwzględne prawo do życia odbiera ludziom Między osiemnastym a sześćdziesiątym rokiem życia lub też sześćdziesiątym trzecim rokiem życia, jeśli spełniają określone wymogi. Jak można być człowiekiem, który jednocześnie uważa, że zapłodniona komórka jajowa już jest człowiekiem, a osoba po osiągnięciu osiemnastego roku życia, nie wiem, przestaje tym człowiekiem być? Ja tego za cholerę, drodzy Państwo, nie rozumiem. Po prostu mi się to w głowie nie mieści. I tu sobie powiedzmy bardzo wyraźnie jedną rzecz, bo ostatnio powstała dyskusja w polskim internecie, od jakiego wieku w Polsce można zostać przymusowo mięsem armatnim. Wszystko za sprawą, jak mi donieśliście, pewnego człowieka, który od dłuższego czasu, od wielu lat próbuje dość nieudolnie podrobić mnie na YouTubie, ale mu się nie udaje i w związku z tym robi się od dłuższego czasu coraz bardziej złośliwy, atakując mnie, szkalując, kłamiąc na mój temat, czy też starając się być po prostu wredny. I ja na takie rzeczy generalnie nie reaguję. Każdy, kto coś tam na YouTubie osiągnął, ma swoją podróbę, która go szkaluje. Na przykład Krzysiek Jackowski ma podrabianego jasnowidza, który twierdzi, że jest od niego lepszy. I uważam, że tacy ludzie no, nie zasługują, żeby im odpowiadać. I teraz też odpowiadać nie będę. Ale jeśli taka osoba, y, chcąc mi zaszkodzić, upada tak nisko, że potencjalnie może doprowadzić kogoś do śmierci poprzez wprowadzenie go w błąd co do obowiązującego w Polsce prawa, to wydaje mi się, że podłość tej osoby już jest zbyt wysoka i cały czas, nie wdając się w ogóle w próby identyfikacji tej osoby, wyjaśniam, jak rzeczywiście w Polsce jest z wiekiem, w którym mogą cię przymusowo wziąć do wojska, drodzy Państwo. Żeby ustalić, w jakim wieku mogą ciebie przymusowo wziąć do wojska, musisz sobie ustawi, u, u, musisz sobie odpalić ustawę o obronie ojczyzny. Wystarczy wpisać w Google ustawa o obronie ojczyzny, wiek poborowych i od razu wyskoczy ci artykuł piąty. W tym artykule piątym y, czytamy: osoby podlegające obowiązkowi obrony ojczyzny, wiek, stan zdrowia, inne ograniczenia. I tam się dowiadujemy, kto podlega obowiązkowi obrony ojczyzny. Obowiązek obrony ojczyzny to jest bardzo ładny eufemizm na to, że mogą cię przymusowo wziąć do wojska. I tutaj, drodzy Państwo, czytamy. Obowiązkowi pełnienia służby wojskowej w zakresie określonym w niniejszej ustawie podlegają obywatele polscy, Począwszy od dnia, w którym kończą osiemnaście lat. Także to, co ta podróba moja ostatnio twierdziła, że to nieprawda, że już osiemnastolatków można przymusowo wziąć do wojska, jest to po prostu kłamstwo, dezinformacja, przez którą jakiś osiemnasto-, dziewiętnasto- czy dwudziestolatek czujący fałszywą, fałszywe poczucie bezpieczeństwa może zostać przymusowo wcielony do wojska. Jak to działa, jak to w praktyce wygląda, będę mówił w dalszej części tego vloga. Ale tutaj sobie podkreślmy bardzo wyraźnie, bo to się wzięło przy okazji tego, jak nagłośniłem, że na Ukrainie ciągle jeszcze nie wprowadzono powszechnej mobilizacji. Jeszcze nie wprowadzono. Ci osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziesto-, dwudziestoparolatkowie, którzy są w Polsce, Ukraińcy, nie podlegają tej mobilizacji, która w tej chwili na Ukrainie jest. Według obecnych przepisów, które są na Ukrainie, mobilizacji podlegają dopiero dwudziestosiedmiolatkowie, czyli ludzie o dziewięć lat starsi od ludzi, którzy według polskiej ustawy podlegają już pod przymusowe wcielenie do wojska. Także na Ukrainie na razie dwudziestosiedmiolatkowie. Ukraińcy tej, w tej chwili rozmawiają, debatują, czy nie zmniejszyć tego wieku przymusowego wcielenia do wojska do dwudziestego piątego roku życia. O przymusowym wysyłaniu na front osiemnasto-, dziewiętnasto-, dwudziesto-, dwudziestojednolatków oni nawet nie debatują, nawet nie myślą. Tymczasem politycy w Polsce zgodnie uchwalili ustawę o mylącej nazwie Ustawa o obronie ojczyzny. Żaden nie głosował przeciw, a prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, w której temu obowiązkowi obrony ojczyzny, czyli potencjalnie wysłaniu na front, podlegają już osiemnastolatkowie. I ta podróba moja, która wygasza słuszne oburzenie Polaków, że ukraińscy młodzieńcy będą mogli sobie siedzieć bezpiecznie w Polsce, a nasi młodzieńcy będą potencjalnie przymusowo wysyłani na front, no to moim zdaniem to już jest podłość pierwszej klasy. Ja rozumiem, że można mnie nie lubić, można mnie nawet nienawidzić. Można nawet być tak pazernym na kasę, żeby próbować szkalować, krzywdzić drugą osobę, bo licząc, że jak się tamtej osobie zaszkodzi, to nie wiem, może się przejmie jej widzów. Ale potencjalne wysyłanie na rzeź młodych Polaków i Polek, bo o tym też zaraz sobie powiemy, jako skutek uboczny takiej, nie wiem, chorej nienawiści, to już jest coś, co muszę stopować. I nie, nie chodzi mi o to, żeby mieć coś do tej osoby. Szczerze mówiąc, nawet nie ustalałem, która to dokładnie z osób, które mnie podrabiają. Wiem, że jest wiele takich osób, które próbują mnie podrobić, ale im nie wychodzi, to robiła. Nie ma to znacze- żadnego znaczenia. Każdy, kto próbuje kwestionować fakt, że w Polsce w razie ogłoszenia W mogą brać przymusowo do woja już osiemnastolatków i wysyłać ich na front, jest po prostu szkodnikiem, który potencjalnie może doprowadzić kogoś do śmierci. Bo wydaje mi się, że władowanie nas w wojnę jest to coś skrajnie negatywnego, przeciwko czemu powinniśmy się wszyscy zgodnie sprzeciwiać. I wydaje mi się, że jakieś osobiste animozje, osobiste urazy, czy bycie pazernym na kasę i próbę przejęcia cudzych widzów powinno się jednak zostawić na inne tematy, a nie na takie tematy, w których no, chodzi o witalne bezpieczeństwo naszego kraju i nas, Polaków. Drodzy Państwo, także jak widzimy, artykuł piąty ustęp pierwszy, osobami obowiązkowi pełnienia służby wojskowej w okresie, w zakresie określonym w, ni, w, ni, w niniejszej ustawie podlegają obywatele polscy, począwszy od dnia, w którym kończą osiemnaście, osiemnaście lat życia, do końca roku kalendarzowego, w którym kończą sześćdziesiąt, sześćdziesiąt lat życia, a posiadający stopier, stopień podoficerski lub oficerski sześćdziesiąty trzeci rok życia. I za chwilkę będziemy sobie mówić o wyłączeniach. O tym sobie będziemy zaraz mówić.